Teraz tą oderwij. O tak. I odrywaj, bardzo ładnie. Tak jak klocuszek by się odrywała, no.
Kaja, co robisz?
Ale ładnie już jej idzie to. Super.
Co ty robisz, myszko?
Bijam ja do tatusia.
No. No tutaj, zobacz, o.
Jeszcze tutaj.
Tak. Dobrze. O, zobacz, tu odeszła skorupka. O, tutaj. O, jaki wielki kawałek. Zobacz. Wow.
A kto zje to jajko?
Ja.
Mhm.
Wow, zjesz takie duże jajko. No, obieraj ze skorupki, proszę.
To jest mało.
No, o. Widzisz, jak ładnie odchodzi skorupka? Już umiesz obierać, to już ładnie odchodzi. O. Tak. A tutaj.
I tam jest mały. To tak podkładamy tutaj.
No jeszcze jest troszeczkę skorupki na jajku. Patrz. No już prawie cała zeszła.
Ale ty ładnie obierasz to jajko.
Tak, widzę.
Widzisz?
Tak, widzę. A tam jest mały tucaczek.
No nie, tutaj tu już jest tylko jajeczko.
Takie do zjedzenia.
Takie do zjedzenia.
Nie ma kurczaczka.
Tak,
O, dobrze.
i tam jest mały tucaczek.
O, proszę bardzo. Całe jajko Kaja obrała. Pierwsze jajko, które Kaja obrała. Proszę, to jest dla ciebie jajko, trzymaj.
On jest ciepły.
No nie szkodzi. Połóż sobie na talerzyku i możesz je jeść. Chcesz je jeść?
Nie, mama próbuje.
A może ci przekroić je na pół?
Chcesz zobaczyć, co jest w środku?
Zobaczymy, co jest w środku jajka.
Tak.
Co tam jest, Kaja?
Żółtko i białko.
Tak.
Taka żółta kuleczka, tak?
Tak. I tam jest mały tucaczek.
Mhm.
No to dobrze, masz ochotę zjeść jajeczko?
Tak.
No proszę bardzo, częstuj się.
Nie, on jest ciepły.
To może chcesz, żebym dał ci łyżeczkę albo widelec?
Nie.
Możesz paluszkiem teraz jeść.
Nie, to tam.
Jeszcze jedno chcesz obrać?
Tak. To.
Dobrze.